Bo ja w życiu ogólnie tańczę. Zajmuję się street dance'em, hip-hopem i house'em i poszłam na zajęcia capoeira ze względu takiego, że wiele rzeczy znajduje się w house'ie i wiele rzeczy z capoeira mogę wykorzystać w house'ie, we freestylu, w improwizacji. Capoeira jest dla mnie przede wszystkim hobby i pasją, dlatego że taniec jest też po części moją pracą i kiedy prowadzę zajęcia, to wiele energii muszę oddać, a lubię chodzić na capoeira, dlatego że mówią mi, co mam robić, <laughs> dlatego że mi każą robić dane rzeczy i techniki i ja nie muszę tracić energii na wymyślanie danych rzeczy, ale też y, zajęcia z capoeira bardzo mnie odstresowują, no jak każda pasja, hobby. Na capoeira warto chodzić, dlatego że przede wszystkim to jest ruch, a ruch jest zdrowy dla każdego. Ale fajne jest to, że ma wiele innych aspektów, tak jak nauka rytmu, nauka śpiewania, nauka muzyki, wiedza o muzyce, nauka języka, nauka tekstów piosenek. Więc capoeira dla mnie nie jest jednotorowa albo jednostronna, tylko ma wiele aspektów, które można rozwijać. Można się rozwijać w różnych kierunkach, pod względem ruchu, muzyki, improwizacji, rytmu, śpiewu, więc tak naprawdę każdy może znaleźć jakąś swoją część, tak jak w hip-hopie. Graffiti, muzyka, ruch i tak dalej, więc to ma wiele wspólnego. Zapisanie na trening jest bardzo łatwe, dlatego że po prostu trzeba przyjść na pierwszy trening, który jest darmowy i później stwierdzić, czy pasuje, czy nie. Pozdrawiam mamę.